Halo, kręcimy!
Witajcie! Tematem dzisiejszego odcinka jest alkohol niespożywczy, czyli metanol. W klasycznym napoju Galów znajdziemy etanol, czyli alkohol spożywczy, który zdaje się nie być bardziej szkodliwy dla naszego organizmu niż wizyta teściowej w sobotni poranek. Natomiast w alkoholach nieznanego pochodzenia możemy odkryć metanol, czyli alkohol niespożywczy, który w wyniku pozostawania zmetabolizowanym w wątrobie yy, odpowiednio zmienia się w aldehyd, a później w kwas mrówkowy, co sprawia, że nasza żywotność przypomina kisiel gelwę, także pięć minut i sayonara. Jakie są pierwsze objawy zatrucia metanolem? Przede wszystkim utrata wzroku, stąd słynny dowcip powiadany za komuny: pijmy szybciej, bo się ściemnia. Natomiast jak się ratować? No, to będzie całkiem przyjemne ratowanie. Trzeba złapać za setę wódki i na hejnał wygolić ją, tak żeby, moi drodzy, ten etanol, który jest w tej wódce, wyparł metanol z wątroby i żebyśmy umierali po prostu troszkę dłużej. Dzięki temu nie dość, że mamy więcej czasu, to jeszcze możemy się dodatkowo całkiem bezkarnie napić. Wszystkiego dobrego, uważajcie na Sylwestra. Ahoj!